Ile zajmuje Ci przygotowanie filmiku?
Wiesz co, to jest różnie, bo czasami wygląda to tak, że jeden filmik nagrywamy na przykład w 3 godziny i to jest nagranie, plus do tego montaż oczywiście około dnia i taki filmik może powstać w jeden dzień czasami. A czasami jest tak, że nie mamy dnia, ten scenariusz nam się tak nie do końca nam pasuje, więc potrafimy nagrywać nawet tydzień. Ale zazwyczaj tak optymalna liczba to jest tak gdzieś w 8-10 godzin jesteśmy w stanie nagrać odcinek i kolejne 10 godzin to jest montaż. Także to nie jest takie hop-siup, że prawda, ogląda się 3 minuty i myśli się, że to się 3 minuty nagrywa, tylko to jednak jest dużo ujęć, dużo dubli. Staramy się to robić profesjonalnie, więc zajmuje to też czas. Nie tyle, ile produkcja filmowa, ale myślę, że dość sporo, jak na to, że wychodzi 3 minuty tego.
A co wiesz o swoich fanach?
Wiesz co, to jest ciężkie pytanie, bo tak naprawdę w tej chwili jest ich tak bardzo dużo. Staram się wchodzić, jak na przykład nagrywam Snapchaty, proszę, a wyślijcie mi Snapchaty i ja obejrzę, bo chcę się dowiedzieć coś o Was, prawda? I czasami ktoś mi wysyła, opowiada o sobie i to jest bardzo fajne. Mam takich kilku fanów, których znam naprawdę dobrze, bo oni się przewijają jakby w moim życiu i zawsze na jakichś spotkaniach albo w komentarzach mi komentują wszystko, także naprawdę czasami wchodzę, też im coś odlajkuję, bo oczywiście chodzi o tą interakcję. I na tej grupie beksoholików, no to też się tam udzielam, ludzie się udzielają i mogę zobaczyć ich twarze, bo tak na przykład na YouTubie nie widzisz, kto ci to komentuje. A tutaj naprawdę jak jest ta grupa, tylko no teraz to już jest chyba 35 tysięcy, więc nie jestem w stanie tego ogarnąć głową, ale staram się jakby poznawać tych ludzi, nie dam rady wszystkich, ale staram się.
Cześć, tutaj Zuzia, a dzisiaj przeprowadzę wywiad z Olą z Beks.
Cześć!
Ola, co lubisz robić poza nagrywaniem filmików na YouTubie?
Poza nagrywaniem filmików bardzo lubię śpiewać i tańczyć. To jest takie, bardzo śpiewam, tańczę i grałam w teatrze, już teraz niestety nie mam czasu, ale no i oczywiście lubię spędzać czas ze znajomymi. Niestety nie mam tego czasu tak dużo, bo połowę życia spędzam na uczelni, połowę spędzam na planie zdjęciowym, połowę spędzam u siebie w domu z rodzicami, także totalnie się to rozjeżdża. Ale jeżeli miałabym właśnie wybrać te trzy rzeczy, najbardziej trenowałam 12 lat taniec towarzyski, więc to lubię bardzo robić i śpiewać. I myślę, że to są te rzeczy, w których najbardziej chcę się skoncentrować, bo lepiej robić mało rzeczy, a dobrze, niż wiele, a być takim, prawda, rozlatanym. Lepiej jedną, a dobrze.
Czy masz jakąś ulubioną restaurację albo jakąś knajpę?
Znaczy w Warszawie to jest oczywiście om nom nom, czyli sushi burrito chłopaków z Abstrahuję. Z Nadią chodzimy tam totalnie codziennie i ja już powinnam zamienić się w jedną chodzącą rolkę sushi, bo tak często tam jem. Jeżeli chodzi właśnie o kluby, do których osoby w waszym kluby, restauracje, do których osoby w waszym wieku mogą chodzić, to zdecydowanie jest to om nom nom. A jeżeli będziecie trochę starsze, to zachęcam do balu.
Masz jakiś ulubiony sport, coś takiego?
Wiesz co, Całe życie swoje poświęciłam tańcowi towarzyskiemu i to już było na takim zaawansowanym poziomie, że jeździłam na turnieje, jeździłam po całej Polsce, po całej Europie. Niestety później musiałam to ograniczyć, bo szkoła mi nie pozwalała, bo zajęcia były codziennie tak po 3 godziny musiałam poświęcać, więc musiałam wybrać albo szkoła i YouTube, znaczy bardziej szkoła w tamtym momencie, albo taniec i niestety, znaczy niestety, stety, niestety, no wybrałam naukę i później odpłaciło mi się to dobrze, no bo teraz miałam w tych najdłuższych wakacjach zaczęłam robić kanał na YouTubie, bo trochę brakowało mi tego czasu, bo jak nagle spędzasz 3 godziny na sali treningowej codziennie i nagle ci tego zabraknie, to stwierdzasz, wow, ja mam życie, prawda? I stwierdziłam, że dobra, jeżeli w tym tańcu naprawdę byłam dobra i zawsze potrzebowałam mieć w życiu coś takiego, że moi rodzice mogli się chwalić mną. Zawsze miałam taką jakąś potrzebę. Jak na przykład nie tańczyłam tam 3 miesiące i tak moi rodzice nie mówili o tym, że ja wygrywam, nie chwalili się z nami, o, Ola wygrała znowu to, to ja się czułam taka naprawdę niepotrzebna, więc dlatego trochę zrobiłam YouTube z potrzeby tego, żeby moi rodzice byli ze mnie dumni. I że teraz na przykład mój tata dodzwoni, ej Ola, ty widzisz, przeskoczyło o 1000 kolejny i tak bardziej się tym cieszą i po części, gdyby nie to, że moi rodzice tak bardzo się w to angażują, może bym odpuściła to, bo czasami po prostu stwierdzam, a po co ja to robię, wolałabym na przykład wyjść ze znajomymi, ale później patrzę, że ktoś mi tutaj pisze jakieś komentarze i że naprawdę ludzie czekają, jak nie ma odcinka, to dostaję powiedzmy 1000 wiadomości, ej, czemu nie odcinka, co się dzieje, odcinka, co się dzieje? Jak byłam w Nowym Jorku i Ola Żuraw zamiast mnie nagrywała odcinek, to po prostu, ej Ola, co się stało, dlaczego ci nie ma, nie oglądamy, bo nie ma Oli. I to było takie super, więc stwierdzam, że teraz no chyba nigdy tego nie rzucę, bo nie miałabym serca po prostu odpuścić tego, bo jest tyle osób.
A masz jakiś ulubiony filmik w waszym wykonaniu?
Moim mam dwa ulubione. Jeden to jest oczywiście Blachary, nie, trzy. Blachary, Kujonki i film Jak kłamiemy rodzicom. To są trzy moje ulubione filmy i po prostu mogę je oglądać po prostu cały czas.
Czyli, że ci się bardzo podoba.
Bardzo, uwielbiam je, naprawdę. Super się nagrywało, super mi się ogląda i widać, że się super nagrywało, widać ten connection na planie.
Czy byłaś kiedyś na Orange Video Fest?
Jeszcze nie miałam okazji być na takim dużym evencie. Pierwszym eventem, na którym byłam, to były regaty youtuberów i to było takie moje pierwsze spotkanie z fanami jakby. I zobaczyłam, że ich jest tak wiele. Ale w tym roku właśnie się wybieram. Trochę się obawiam, bo jednak tam są już naprawdę sami fani, tacy bardzo zagorzali i trochę się boję, bo czasami jak idziemy na ten event, to stoimy 3 godziny robiąc sobie zdjęcia, a tu już będzie naprawdę masa osób, które przyjdą specjalnie dla twórców, więc trochę się boję, ale na pewno w tym roku będziemy uczestnikami Videofestu.
Do Ciebie jest, kiedy obchodzisz urodziny?
Ja urodziny obchodzę 25 maja, czyli jestem zodiakalnym bliźniakiem, co mówi o całej mojej osobowości, bo jestem bardzo spontaniczna, ruchliwa. Tak, także moje 21 urodziny obchodziłam 25 maja.
Dobrze, teraz kolejne pytanie. Czy masz zwierzęta w domu?
Wiesz co, nigdy nie miałam kiedyś zwierzęta. Miałam 6 żółwiów Dwie rybki, ale nigdy nie miałam jakiegoś pieska, bo moi rodzice nigdy nie chcieli mieć jakby zwierzaka w domu. I ja jakoś nie mam potrzeby. Miałam zawsze tyle zajęć, że jeszcze gdybym miała mieć dodatkowe jakieś zajęcie w postaci wyprowadzenia zwierząt, no bo jednak zwierzę to obowiązek, no to nie znalazłabym na to czasu. Także nigdy nie wychowywałam się z jakimś takim zwierzęciem, nie w akwarium. <laughs>
Jak masz kanał właśnie z Nadią, tak.
Z Nadią.
Jak masz kanał z Nadią Beksy, to wiesz, które macie miejsce w rankingu youtuberów?
Tak, właśnie wczoraj sprawdzałam, jesteśmy 50., czyli jesteśmy dokładnie w połowie stawki w rankingu youtuberów. Czyli myślę, że jeżeli chodzi na naszą roczną działalność, to jest to całkiem, całkiem nieźle.
No i ostatnie moje pytanie to jest takie, czy masz chłopaka?
Tak, mam chłopaka od jakiegoś pół roku i tak, mam chłopaka.
A jak się nazywa?
<laughs> Nazywa się Grzesiu. Głupie imię, wiem.
Dobrze. No to dziękuję bardzo i koniec.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękujemy.